W ciągu jednej dekady, która w skali tysiąclecia jest zaledwie jedną minutą, Polska imponuje dziełem przebudowy, ale znajduje się w połowie drogi. Chodzi o to, byśmy wytrzymali własny sukces, mówił Jan Nowak-Jeziorański po otrzymaniu tytułu doktora honoris causa. Za najważniejszą datę w całej powojennej historii Polski uważa 12 września 1989 roku.
W dniu 12 września, w dniu powstania pierwszego niekomunistycznego rządu Tadeusza Mazowieckiego, Polska stała się z powrotem krajem w pełni suwerennym i delegacja polska w ONZ-cie w Nowym Jorku przestała się oglądać na delegację sowiecką, zaczęła działać samodzielnie. To był dzień odzyskania niepodległości po raz drugi.
Jan Nowak-Jeziorański w czasie II wojny światowej brał udział w kampanii wrześniowej. Później był kurierem Armii Krajowej. Z okupowanej Warszawy docierał do Londynu z informacjami dla rządu polskiego na emigracji. Po wojnie pracował w radiu BBC w Londynie, następnie przeniósł się do Radia Wolna Europa, gdzie został dyrektorem polskiej sekcji. Przekazane dzisiaj Ossolineum dokumenty dotyczą początków działalności tej rozgłośni.
To jest jedna z najbogatszych kolekcji archiwalnych dotyczących dwudziestowiecznej historii Polski.
Ważący pół tony zbiór zawiera skrypty radiowych audycji oraz korespondencję z najwybitniejszymi polskimi działaczami emigracyjnymi po II wojnie światowej. Są m.in. listy generałów Władysława Andersa, Tadeusza Bora-Komorowskiego, pisarzy Witolda Gombrowicza, Gustawa Herlinga-Grudzińskiego, publicysty Jerzego Giedroycia. Część korespondencji nie będzie udostępniana.
Zastrzegłem sobie niektóre dokumenty, które może były w pewnym stopniu niesprawiedliwe wobec ludzi dziś jeszcze żyjących, bo przecież byliśmy ludźmi omylnymi i w zapale walki często wygłaszaliśmy sądy, których ja bym dzisiaj nie powtórzył.
Dokumenty zostaną upublicznione dopiero po śmierci ofiarodawcy i osób, których dotyczą.